Audioteka Apologetyczna przedstawia Błogosławiony ksiądz Roman Archutowski. Historia Kościoła katolickiego w zarysie. Część szesnasta. Druga epoka. Okres pierwszy. Od końca siódmego wieku do papieża Grzegorza siódmego, sześćset dziewięćdziesiąt dwa do tysiąc siedemdziesiąt trzy. Założenie Państwa Kościelnego siedemset pięćdziesiąt pięć. Państwo kościelne powstało z darowizn. Już przed edyktem mediolańskim Kościół rzymski posiadał majątki ziemskie. Konstantyn Wielki i bogatsi chrześcijanie przez swe zapisy powiększyli ich liczbę. Z biegiem czasu z tych dobrowolnych ofiar wiernych powstały znaczne posiadłości Kościoła rzymskiego we Włoszech, Galii, Afryce i Azji. Władanie nimi dało papieżom znaczny wpływ polityczny. Warunki zaś wewnętrzne wpływ ten spotęgowały. Papieże bowiem zajmowali się dolą ludu rzymskiego, obronili Rzym od Wandalów i Hunów, wzięli czynny udział w nawracaniu narodów dążących na zachód. Byli najgorętszymi przeciwnikami błędów pochodzących ze wschodu. Wreszcie, wobec obojętności cesarzy dla spraw Włoch, byli naturalnymi i jedynymi obrońcami całego kraju. Od siódmego wieku do cesarzy wschodnich należały prowincje rzymskie Rawenna, Pentapolis, Rzym z okolicą i południowe Włochy. W imieniu cesarza rządzili tymi ziemiami egzarchowie raweńscy, ale ich stosunek do kościoła nie zawsze był poprawny. Często powodował skargi papieży, oburzenie ludu. Z biegiem czasu doszło do tego, że ludność miejscowa, nie licząc na pomoc cesarzy i ich egzarchów, sama potworzyła stowarzyszenia obronne przed swymi wrogami, szczególnie Longobardami. W siedemset pięćdziesiątym drugim roku król longobardzki Aistulf zajął egzarchat i zagroził Rzymowi. Papież Stefan drugi poprosił Konstantyna piątego o pomoc. Cesarz pomocy nie udzielił. W tym trudnym położeniu papież udał się do Francji, do Pepina. Mianował go obrońcą kościoła, obdarzył tytułem królewskim i ukoronował. Nieco później nadał mu tytuł patrycjusza rzymskiego.
Pepin przyrzekł pokojowe pośrednictwo i pomoc. Ale gdy te nie odniosły skutku, wyruszył do Włoch, pokonał Longobardów, a zdobyte ziemie, część egzarchatu raweńskiego, Pentapolis i Księstwo Rzymskie, darował na wieczne czasy świętemu Piotrowi i Kościołowi Rzymskiemu w siedemset pięćdziesiątym piątym roku. Wkrótce potem przybyli posłowie greccy, domagając się zwrotu egzarchatu dla swego cesarza. Pepin im oświadczył, że Frankowie przelewają krew nie dla Greków, ale dla świętego Piotra, dla zbawienia swoich dusz i że żadne skarby świata nie skłonią go do złamania danego słowa. Po śmierci Pepina król longobardzki Dezyderiusz usiłował odzyskać egzarchat raweński, ale Karol Wielki nie pozwolił na to. Przybył do Włoch, zwyciężył Longobardów, zajął ich ziemię, a stamtąd podążył do Rzymu, gdzie potwierdził darowiznę ojca, a nawet ją powiększył. W ten sposób powstało państwo kościelne, zapewniające papieżom niezależność polityczną, bardzo pożyteczną w rządzeniu Kościołem. Państwo kościelne początkowo obejmowało Rzym z okolicą i egzarchat Rawennę Pentapolis. Północną część Pentapolisu połączoną później z egzarchatem pod nazwą Romanii. Południowa zaś znana była pod nazwą Księstwa Ankony. W następnych wiekach do państwa kościelnego dołączono księstwo Spoleto i Bonawent, a w jedenastym wieku za Grzegorza siódmego ziemię margrabiny Matyldy. Państwo kościelne dostarczało papieżom środki na utrzymanie państwa, na administrację kościoła, na misję i dobroczynność. Świecka władza papieży podniosła ich powagę i ułatwiła im łączność z książętami. Ale posiadanie państwa nie było dla kościoła i papieży bez niebezpieczeństw. Niekiedy władza świecka i wynikające stąd obowiązki odciągały papieży od ich głównego zadania – kierowników sprawy religijnej. Stosunek państwa do kościoła w wieku ósmym do jedenastego. Karol Wielki siedemset sześćdziesiąt osiem do osiemset czternaście. Był najpotężniejszym monarchą średniowiecza, sławnym w boju, zasłużonym na polu cywilizacji. Jego urządzenia społeczne stały się wzorem dla wszystkich państw średniowiecznych. Łączność zaś z papieżem dała podstawę średniowiecznej teorii o dwóch naczelnikach świata, świeckim i duchowym, działających w zupełnej zgodzie dla dobra powszechnego.
Karol widział w chrystianizmie podstawę wszelkiego porządku i dlatego bronił Kościół i papieży. Już w siedemset siedemdziesiątym czwartym roku wystąpił w obronie papieża Hadriana pierwszego przeciw Longobardom. Ich króla Dezyderiusza zwyciężył, większość jego posiadłości zajął, a część przyłączył do państwa kościelnego. Również w przyjaźni pozostawał Karol z następcą Hadriana, Leonem trzecim. Pomógł mu w jego walkach wewnętrznych, a nawet przybył do Rzymu i spokój przywrócił. Wówczas to w roku osiemsetnym papież, odwdzięczając się Karolowi za okazaną pomoc, w dzień Bożego Narodzenia włożył mu na głowę złotą koronę i namaścił go na cesarza. Założenie Świętego Cesarstwa Rzymskiego było stwierdzeniem zjednoczenia ludów zachodnich, zespolonych jedną cywilizacją chrześcijańską, pod świecką władzą monarchy frankońskiego, a duchową papieża. Akt ten był punktem wyjścia do dalszego rozwoju, programem nowego porządku w zachodnim chrześcijaństwie. Papież miał się troszczyć o duchowe potrzeby świata. Cesarz zaś, koronowany przez papieża, miał być głową i świeckim przewodnikiem całego chrześcijaństwa, obrońcą i protektorem Kościoła i papieża. W ten sposób stworzono wówczas Rzeczpospolitą Chrześcijańską, w której rządy oparto na poszanowaniu prawa boskiego i ludzkiego. Karol Wielki cenił religię chrześcijańską. Sam z niej czerpał wskazówki do pracy, a i innym zalecał jej poznanie i praktykowanie. Dlatego pracował nad jej rozszerzeniem i utrwaleniem wśród ludów swego państwa. W tym celu zakładał kościoły, klasztory, biskupstwa. Zajął się uporządkowaniem prawodawstwa państwowego, dążąc do uzgodnienia ustaw państwowych z prawodawstwem Kościoła. Wiele też uchwał synodów ogłaszał za prawa państwowe i zapewnił ich wykonanie. Również zwracał uwagę na odpowiednie wykształcenie duchowieństwa, a w swym prawodawstwie dawał ludowi wskazówki, jak należy czcić dni święte i spełniać przykazania boskie. Dbał także o piękno nabożeństw, wprowadził grę na organach, założył szkołę śpiewów. Przedmiotem niezwykłej jego troski była sprawa nauczania. Dlatego przy klasztorach i katedrach polecił zakładać szkoły, a rodziców zmuszał do posyłania do nich dzieci. Na swoim dworze założył szkołę wyższą Schola Palatina, gdzie obok dzieci książąt uczyli się zdolniejsi chłopcy ubogich rodziców.
Do tej szkoły powołał na nauczycieli najznakomitszych uczonych z Anglii i Włoch, jak Pawła Diakona, Piotra z Pizy, Alcuina z Anglii, który był jego ministrem oświaty. Oprócz tego zakładał biblioteki, zbierał rękopisy. Tym sposobem troskliwość cesarza i współdziałanie Kościoła położyły podstawę do późniejszego rozwoju nauk na Zachodzie. W prywatnym życiu Karol był sprawiedliwy, łagodny, prosty. Cenił modlitwę, spełniał przepisy religii. Pomimo to nie był wolny od niektórych wad. Dlatego Kościół pomimo jego wielkich zasług nie zaliczył go w poczet świętych. Uczynił to jedynie antypapież Paschalis trzeci dla przypodobania się Fryderykowi Barbarossie. Papież Urban ósmy pozwolił jedynie na prywatną jego cześć w Aachen, gdzie ciało jego dotychczas spoczywa. Polityczne stanowisko Kościoła w dziewiątym do jedenastego wieku. Za następców Karola Wielkiego władza cesarska upadła. Jego syn Ludwik Pobożny, monarcha zacny, ale słaby, nie umiał pokierować obszernym państwem Karola. Wskutek niedołężnych jego rządów w państwie powstały zamieszki i walki, a ich wynikiem był podział monarchii Karola Wielkiego na trzy oddzielne państwa: Francję, Niemcy, Włochy. Również niedołężni byli i następni cesarze, wskutek czego jedynymi obrońcami porządku byli papieże. Papieże bowiem stali na czele społeczeństw chrześcijańskich, byli najwyższymi kierownikami ludów w rzeczach wiary, a pośrednio oddziaływali na stosunki społeczne i polityczne narodów. Rzym przeto, jako stolica papieży, był centrum życia religijnego i politycznego. Do Rzymu dążyli królowie i poddani zarówno w pobożnych pielgrzymkach, jak i w sprawach politycznych. Do najwybitniejszych papieży w tym czasie należy święty Mikołaj pierwszy, osiemset pięćdziesiąt osiem do osiemset sześćdziesiąt siedem. Za jego sprawą przyjęły chrzest ludy skandynawskie i Bułgaria. Znana jest jego odpowiedź na list Bogorysa, króla bułgarskiego, w której dał mu wskazówki, jak ma urządzić swe państwo w duchu chrześcijańskim. Przestrzega go przed nawracaniem przemocą, żąda złagodzenia kar państwowych i losu niewolników, radzi zatrzymać wszystkie zwyczaje narodowe. W tym czasie Kościół na Zachodzie zdobył znaczne wpływy w dziedzinie politycznej. Społeczne stanowisko kleru było tego przyczyną. Rola duchowieństwa, jak i przedtem, była ważna. Duchowni byli jedynymi przedstawicielami nauki. Dlatego monarchowie otaczali się nimi i zapraszali do uczestnictwa w Radzie Królewskiej. W tych warunkach niektóre sprawy państwowe przeszły w ręce duchowieństwa.
Jednocześnie duchowieństwo zdobyło znaczne posiadłości ziemskie. Na ich powstanie składały się zapisy wiernych, hojność książąt i monarchów oraz feudalny ustrój państw. Podstawą tych zapisów była albo wdzięczność za otrzymane od Boga łaski, albo nadzieja panujących, że duchowni otrzymujący majątki poczuwać się będą do większej wierności względem ofiarodawców, szczególnie podczas ich zatargów z wasalami świeckimi. Te majątki, tak zwane lenna, podniosły znaczenie biskupów i opatów, a nawet postawiły ich w szeregi książąt państwa. Co więcej, zapewniły im wielkie przywileje polityczne, gdyż niektórzy biskupi otrzymali prawo pobierania ceł i bicia monety. W tych warunkach godności biskupów i opatów stały się przedmiotem pragnień ze strony duchownych, nie zawsze przejętych duchem Kościoła, albo skłaniały monarchów do wpływania na ich obsadzanie przez oddane sobie jednostki. Wskutek tego wybory biskupów uległy zmianie. Na początku tego okresu należały one do kapituł, później zaś miejsce wyborów zajęła nominacja królewska, która od dziesiątego wieku odbywała się przez udzielanie pierścienia i pastorału. Ten sposób naznaczania biskupów był bardzo niebezpieczny dla Kościoła, bo prowadził do wielu nadużyć. Zdarzało się we Francji, Włoszech i Niemczech, że godności biskupie i opackie otrzymywali młodsi synowie książąt i hrabiów, nie mający powołania kapłańskiego, albo też wysłużeni wojskowi, szczególnie stanowisko opatów. Niekiedy znowu pod pozorem nominacji sprzedawano godności kościelne, tak zwana symonia. Wręczenie zaś pierścienia i pastorału, tak zwana inwestytura, zawierało w sobie to niebezpieczeństwo, że wśród ogółu utrwalało się mniemanie, iż konsekracja biskupia jest rzeczą drugorzędną, że źródłem władzy duchownej jest nie papież, lecz lennodawca świecki. W ten sposób wyniesieni biskupi byli raczej urzędnikami państwowymi i obrońcami króla, niż przedstawicielami i obrońcami Kościoła. Również i klasztory, mając na czele ludzi świeckich, traciły swój charakter religijny, sprzeniewierzały się swemu zadaniu. Kościół w swej trosce o dobro wiernych nie chciał pogodzić się z tym sposobem wyboru biskupów. Dlatego z jego strony były nieustanne protesty przeciw samowoli panujących. Wielcy zaś papieże jedenastego wieku rozwinęli ostrą walkę z symonią i inwestyturą. Walka skończyła się w wieku dwunastym zwycięstwem Kościoła. Wybory biskupów powróciły do kapituł. Koniec części szesnastej.